Ty patrz, chłopie, żeby nie było za to, co na rodzie odrywało.
Pod jakim kosztem?
Bezprawnie nagrywa.
Całkiem prawnie. Pani bezprawnie jeździ wzdłuż po chodniku. Pani bezprawnie jeździ wzdłuż po chodniku i stwarza zagrożenie wśród pieszych.
Pan widział, że ja jeżdżę po chodniku.
Tak,
My przyjechaliśmy, my wzięliśmy auto na plecach. My wzięliśmy na cztery auto na plecy i tu postawiłyśmy.
Ale wszystko jest nagrane, wie pani? Wie pani, ile jest punktów za jazdę wzdłuż po chodniku?
Kombajn?
Dlaczego?
Gotowe?
Chodnik i pasy.
Elegancko. Żniwa, panowie i panie.
I zaparkować w legalnym miejscu. Pewnie dlatego.
Feel the music. Man, I lose it.
Jakby pan nie miał sobie przypomnieć, kto prowadził dzisiaj, to...
Every time. It's in
01.
Ostatni raz.
Wystarczy sobie w Google wpuścić, wie pan, parking. 24 miejsca są
Wdusić i chuj, jak ja nie lubię tego słowa, co to w ogóle znaczy? Zamiast wcisnąć lub nacisnąć przycisk, to wdusić i chuj. Ja pierdolę, jaka głupota, kurwa.
No, ale wjeżdżał pan od tamtej strony.
Nie używajcie tego gównianego zwrotu, kurwa.
A następny jest na Bednarskiej.
Wdusić, kurwa, i chuj.
To pan nie słucha takich ludzi, przecież mówię, to są pijaczki, które, wie pan, za 2 złote tutaj ludzi w maliny wpuszczają.
Hit, kurwa.